Piąty przekaz Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok, dwudziesta, Warszawa. Uczyńcie powszechną, pełną, narodową intronizację mojego Syna, Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Do najwyższych władz państwowych i duchownych Polski, prymasa, prezydenta, premiera, całego wybranego narodu polskiego oraz wszystkich mniejszych narodowości zamieszkujących terytorium Polski. Umiłowane moje dziatki, umiłowani i najdrożsi memu sercu, bądźcie czujni i ufni Trójcy Świętej. Uczyńcie powszechną, pełną narodową intronizację mojego Syna, Jezusa Chrystusa, na Króla Polski. Jeszcze raz mówię wam, moje kochane dzieci, uczyńcie jak najszybciej powszechną, pełną narodową intronizację mojego Syna Jezusa Chrystusa na Króla Polski, póki jeszcze jest czas pokoju i równowagi, byście mogli przetrwać nadchodzące najcięższe, największe doświadczenia duchowe i życiowe pod ochroną mojego Syna, Jezusa Chrystusa, Króla Nieba, Polski i świata. Uratujecie w ten sposób swoje dusze, wiele dusz waszych bliźnich i rzesze dusz bliźnich na całym świecie. To ja, wasz Bóg Ojciec, Stwórca Wszechrzeczy, was wybrałem na ten czas. To wy jesteście zaczynem miłości i przywrócenia moich świętych praw na ziemi. Raduję się, że tak pięknie każdego roku uroczyście czcicie w dniu Bożego Ciała mojego Syna Jezusa Chrystusa, ale dla ratowania was i świata potrzeba, by mój Syn Jezus Chrystus był uznany za Króla Polski przez was, wasze najwyższe władze państwowe i kościelne. To od was będą uczyły się inne narody. To wy jesteście moimi posłanymi uczniami do każdego narodu, do każdego odwróconego mojego dziecka ode mnie. To wam teraz daję łaskę przywrócenia moich świętych praw w Polsce i na świecie w każdym narodzie.
Śpieszcie się w roztropności działania, gdyż podarowałem wam świętego Michała Archanioła do obrony przed złem, Ducha Świętego do pomocy, Bożą Matkę, Najświętszą Maryję Pannę Dziewicę do wsparcia, zaś mojego Syna Jezusa Chrystusa na Króla Polski i świata do przewodnictwa duchowego. Czekam na każdego z was. Kocham każdego z was. Błogosławię was w imię Trójcy Świętej, w imię moje, Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy i Syna mojego, Jezusa Chrystusa, i mojego Ducha Świętego. Niech niebieska nasza Matka, Najświętsza Maryja Panna Dziewica, Matka Kościoła, was otacza opieką i was wspiera. Jezus Chrystus, Królem Polski. Posłaniec Światłości, Małgorzata Dygas-Konopacka.